Szybciej, szybciej! Szybciej! Zdążyłem! Ej! Dwie sekundy zdążyłem.
Śladu nie ma. O! Właśnie zjechałem z trasy. Po pięciu godzinach jazdy w sumie. Masakra. Ręce podziurawione, jedna, druga, barki, plecy, wszystko boli. Mega ciężko było. Było mega szybko i ciężko przez to też i dużo zakrętów, więc no jak to smor. Smor wykańcza, ręka to po prostu podziurawiona, jak masakra po prostu. Boli jak cholera. Niestety też oczywiście awaria, ale jakoś tam sobie poradziłem. Urwany przegub. Urwał się, bo zahaczyłem o drzewo. Ręce po prostu siadały, już odmawiały posłuszeństwa, już problem był z kontrolą. Uderzyłem w drzewo, puściła półoś, wyciągnąłem półoś, jechałem dalej, no to akurat jest plus, bo można tak jechać w Polarisie bez, bez półosi, wyciągając, więc to jest akurat dobre. A druga rzecz, urwał się, zahaczyłem o gałąź i urwał się wentylator do, doprowadzający na samym końcu, doprowadzający powietrze do tego, do y, C V T. Do C V T. No jak się to urwało, no to wyrwało trochę kabli i trzeba było szybko reanimować, tam podłączyć rozrusznik i czujnik temperatury, bo trzeba zmieniać tryb awaryjny. Więc to, to ogarnąłem, no i ruszyłem dalej do mety i dwie sekundy przed końcem czasu udało, dosłownie dwie sekundy przed końcem czasu udało mi się zaliczyć to okrążenie, więc już jak to mówią, rzutem na taśmę, więc zobaczymy, jakie wyniki. Mam nadzieję, że całkiem nieźle wyjdzie, że tam w pierwszej trój, trójce się zmieszczę.
No, w pierwszą rundę yy, dużo lepiej pojechałem, no bo nie miałem tych awarii, no, zobaczymy. A teraz co? Trzeba się umyć, przebrać, spakować, umyć i umyć, jeszcze raz umyć i ochłodzić i czekać na wynik. Na razie wszystko boli. Masakra. Dobra, ja się biorę do mycia.
Będziesz dźwigał?
Plecy walną.
A co z twoimi plecami?
Nie, mówił, co cały dzień jeździł na kładzie, to da radę, nie? W końcu cały dzień siedział na kładzie.
No, nic nie robił.
Trzecie miejsce zawodnik z numerem dwieście cztery Tomasz Ziemniecki, drugie miejsce zawodnik z numerem dwieście siedem Hubert Derkacz i pierwsze miejsce zawodnik z numerem dwieście jeden Dawid Janiak. Polska Liga A T V, klasa Adventure od sześciuset jeden pojemności. Gratulujemy.
Brawo! I tak cię nie dopiszemy.
Pierwsze miejsce zawodnik z numerem sto pięć Łukasz Kowalski.
Brawo!
Czterech zawodników z klasy Ekstrem miało pięć okrążeń, więc tak naprawdę o wyniku zadecydował czas jazdy. Trzecie miejsce zawodnik z numerem sto trzy Waldemar Bartkowiak, drugie miejsce zawodnik z numerem sto sześć Piotr Witczak i pierwsze miejsce zawodnik z numerem sto pięć Łukasz Kowalski, klasa Extreme, Polska Liga A T V. Gratulujemy.
W końcu wywalczone.
Dziękujemy i gratulujemy. Widzisz?
No co, właśnie wyjechaliśmy z Dzikowca i wracamy do domu. Tym razem udało się, wracamy z tarczą, a nie na tarczy, czyli wracamy z pierwszym miejscem. Pierwsze miejsce udało mi się wywalczyć, z czego jestem bardzo dumny. Szczególnie, że rywalizowałem z, uważam, z najlepszymi zawodnikami z Polski, czyli Waldo, Waldemarem, zna, na pewno go znacie, nieraz zawodnik, który po prostu ciągle siedzi na pudle tak naprawdę, jak startuje. No i do tego Piotr Witczak, to jest przekozak tak, tak samo, więc tutaj bez, naprawdę mega kozak. Obydwoje są z ekipy Hunt the Wolf. Mega, mega, mega jeżdżą chłopaki. No i co? No i jeszcze oczywiście Krzyś, Krzysiu, Krzysztof Kocur, który tak samo jest zajebistym zawodnikiem. No i został jeszcze Grzesiu Zaręba oraz Andrzej ode mnie z ekipy, tak samo bardzo dobrzy jeźdźcy, więc naprawdę miałem z kim rywalizować. Wam powiem, No niech te ręce powiedzą same za siebie, może coś. Ale no walczyłem ileś, ile po prostu miałem sił, tak. O tak jak mówiłem, no miałem niestety tę awarię, ale udało się, miałem tam sporą chyba przewagę, na szczęście w pierwszej rundzie, gdzie były te trzy godziny. Tam uzyskałem odpowiednią przewagę, że nawet tą awarię i tyle, że dojechałem do mety, spowodowało to, że właśnie dzięki temu wygrałem. Z czego naprawdę jestem zadowolony, no bo Smor, kto nie był na Smorze, ten nie zrozumie tego, ale to jest jeden z najcięższych chyba rajdów, nie technicznych można powiedzieć, ale fizycznych. Bo, bo technicznie to tam wiadomo, no trzeba powalczyć, wiadomo, jak to w każdym rajdzie, ale tutaj jest tyle godzin jeżdżenia, tyle godzin walki, gdzie nie masz, nie możesz w ogóle nic odpuścić. Ja na przykład właśnie na chwilę się zdekoncentrowałem, dosłownie na chwilę, no i niestety co, no już myślałem po prostu, że o mecie, tak naprawdę, że już o, ostatnie okrążenie, już za chwilę już meta i spokój, no i co, i oczywiście no nie utrzymałem za dobrze kierownicy, lekka dekoncentracja, zahaczyłem o drzewo i strzeliła mi półośka, znowu, znowu koszta niestety, znowu przed żoną trzeba będzie ukrywać koszta. Żono, jeśli oglądasz, to nie patrz na, na konto bankowe. No, ale tak czy siak. Eee, co? Słuchajcie, no za, za niedługo co? Dopiero następna runda będzie e, Jelenia Góra, ale prawdopodobnie odbędzie się tutaj też w Dzikowcu. Niestety na małą frekwencję, co no niestety lato, no to akurat tutaj mi się wydaje, że taka mała frekwencja była ze względu na lato, że no środek urlopowy. Wszyscy są na urlopach, na wyjazdach. E, I to bardziej chyba spowodowało to, więc myślę, że e, tam ta runda chyba dopiero jest w październiku, czy coś takiego, czy coś, nie wiem, wam wrzucę tutaj, tutaj powinien gdzieś być, kiedy dokładnie jest termin następnej rundy. Mi się wydaje, że tam będzie więcej osób. No i co, ja was, ja was zapraszam na te rajdy, bo słuchajcie, ja teraz jestem tak wyjeżdżony, że nie mam ochoty patrzeć w ogóle na quada już. Przez, i, przez długi czas, nawet nie chcę się do niego podchodzić i myśleć w ogóle o nim. I właśnie też o to chodzi, właśnie z, od, ostatnio tak miałem właśnie, że po Pogórzu ja ani razu nie wyjechałem, wyjeździłem się tak po Pogórzu, że od razu po Pogórzu tylko stał quad i teraz przyjechałem na następny rajd i to jest lepsze niż jeżdżenie wokół komina i denerwowanie wszystkich sąsiadów dookoła, więc też pomyślcie o tym, przyjechać, wybawić się, spotkać się z, z zajebistymi ludźmi, bo na te rajdy przyjeżdżają zajawkowicze, offroadowi właśnie związani z quadami, co no wiadomo, no wspólne tematy będziecie mieć o czym pogadać, wspólnie spędzić czas, przyjdźcie sobie dzień wcześniej, zawsze ktoś jest wtedy na miejscu, jest mega impreza, można sobie naprawdę, niektórzy sobie popiją, ale tak To delikatnie, żeby rano jeszcze być trzeźwym, jeżeli trzeba dmuchać, a jak będzie trzeba dmuchać, to to żeby było zero zero. Ale tak czy siak, przemyślcie sprawę i przyjeżdżajcie na następne, następne rajdy. Ja was zapraszam, cały nasz team was zaprasza, bądźcie i sądzę, że te rajdy wam się spodobają. Jak zaczniecie rajdowanie, to wam się spodoba. Zacznijcie z klasy Adventure, jeżeli nie byliście, i zobaczycie, że jest zajebiście. No co, trzymajcie się, cześć!